Pieniactwo jest domeną urzędów, które w każdym szarym człowieku widzą gracza. Grają więc nie swoimi pieniędzmi. Im dłużej, tym lepiej. Grzegorz Niedźwiecki. Funkcjonariusz publiczny, jak sama nazwa wskazuje, ma być osobą zaufania publicznego. Osoba publiczna ma służyć społeczeństwu, godnie reprezentować naród, być prawdziwym autorytetem w kwestii moralności. Sędziowie i prokuratorzy to najbardziej zorganizowana grupa przestępcza. To skorumpowana kasta przestępcy najgorszego kalibru, bo popełniający umyślnie zbrodnie w majestacie prawa, w poczuciu bezkarności. To złoczyńcy gorsi jak bezpieka w PRL. I nie są to słowa emocjonalne czy wygórowane. Fakty o tym świadczą. Sędziowie popełniają z premedytacją niegodziwości, bezpodstawnie zamykają niewinnych ludzi w więzieniu, w psychiatrykach, a prokuratorzy tuszują te przestępstwa, odmawiając wszczęcia śledztw. Jeśli więc wiemy, że jesteśmy krzywdzeni, to musimy być też pewni, że odpowiednie przepisy, które nas przed tą krzywdą chronią, na pewno istnieją, tylko tyle, że trzeba je znaleźć. I w całej idei chodzi tylko o to, by po prostu bronić się linią prawa rzeczowego. Fragment książki Droga do wolności.